Pewnego dnia znany włoski dziennikarz, słynący ze swojej bezkompromisowej postawy i ostrych pytań, postanowił skonfrontować nowo wybranego papieża Leona I w historii Kościoła papieża pochodzącego ze Stanów Zjednoczonych, licząc na to, że uda mu się ujawnić jego rzekome powiązania z polityką amerykańską. Miał nadzieję, że jego bezpośrednie podejście skompromituje głowę Kościoła jako jedynie marionetkę w rękach władz z Waszyngtonu. Jednak odpowiedź, jakiej udzielił papież, zaskoczyła wszystkich obecnych w studiu i zapadła w ich pamięć na długo. W ciągu kilku dni od historycznego konklawe, które wyłoniło kardynała Roberta Prevost'a jako nowego przywódcę Kościoła katolickiego pod imieniem Leon I, Watykan nie przestawał być w centrum uwagi. Media z całego świata gorączkowo starały się uzyskać możliwość rozmowy z nowym papieżem, a napięcie wokół jego osoby wciąż narastało. W tym kontekście Marco Santelli, dziennikarz z ogromnym doświadczeniem i rozpoznawalnością we włoskich mediach, zdołał zdobyć coś, co uznał za swój największy zawodowy sukces. Wywiad z papieżem Leona i Santelli znany był z tego, że nie unikał trudnych tematów i potrafił wyprowadzić z równowagi nawet najbardziej doświadczonych polityków. W swoim mediolańskim studiu, w otoczeniu zespołu redakcyjnego, Santelli skrupulatnie analizował przygotowane wcześniej pytania. Wiedział, że nie zamierza prowadzić łagodnej rozmowy o wierze czy nadziei. Jego celem było coś więcej o rzekomego powiązania papieża z amerykańskimi środowiskami konserwatywnymi, którym jego zdaniem zależało na podporządkowaniu Watykanu swoim interesom. Spotkanie papieża z wiceprezydentem J. D. Vance M. było dla Santellego kolejnym dowodem na istnienie zakulisowych powiązań. Nie spodziewał się jednak, że stanie naprzeciw człowieka, którego życie naznaczone było latami misjonarskiej posługi w Ameryce Południowej, głęboką wiedzą teologiczną i autentycznym oddaniem wierze. Gdy papież wszedł do studia w prostej, ale dostojnej papieskiej szacie, oświetlenie sceniczne podkreśliło jego spokojną obecność. Mimo 69 lat nosił się z pokorą człowieka, który przeszedł długą drogę przez odległe parafie Peru, zanim objął najwyższy urząd w kościele. Santelli, wstając ze swojego miejsca, przywitał go z szacunkiem, choć w jego spojrzeniu można było dostrzec nutę kalkulacji. Wraz z rozpoczęciem rozmowy, kamera zarejestrowała uprzejme powitanie i słowa gratulacji skierowane do papieża z okazji jego historycznego wyboru. Wasza świątobliwość, zaczął dziennikarz tonem profesjonalnym, wyćwiczonym przez lata pracy przed kamerą jako pierwszy papież pochodzący z Ameryki, jak odpowiecie na głosy krytyki, które kwestionują, czy Amerykanin może w pełni reprezentować Kościół powszechny? Ojciec Święty uśmiechnął się łagodnie, trzymając spokojnie dłonie na kolanach. Marco odpowiedział, Kościół od zawsze był wspólnotą uniwersalną. Sam święty Piotr opuścił swoją ojczyznę, by służyć tutaj, w Rzymie. Pochodzenie nie jest najważniejsze, liczy się powołanie do służby wszystkim wierzącym, niezależnie od ich miejsca zamieszkania.
Dziennikarz przytaknął, choć w jego twarzy można było dostrzec, że dopiero przygotowuje się do postawienia bardziej kontrowersyjnych pytań. Rozumiem, wasza świątobliwość, ale z pewnością zdajecie sobie sprawę z obaw związanych z możliwym wpływem polityki amerykańskiej na decyzję Watykanu, zwłaszcza w kontekście aktualnej sytuacji politycznej w Stanach Zjednoczonych. Odpowiedź papieża była spokojna, przemyślana i pełna autentycznej troski. Nauczanie Kościoła nie zna granic politycznych, powiedział, naszym zadaniem jest głosić Ewangelię, troszczyć się o ubogich i bronić godności każdej ludzkiej istoty. To nie są wartości typowo amerykańskie czy europejskie. To wartości chrześcijańskie, które należą do całej ludzkości. W tym momencie Santelli pochylił się nieco do przodu, wyczuwając, że może nadejść odpowiedni moment na zadanie pytania, które miało ujawnić jego prawdziwe intencje. Wasza świątobliwość, zaczął dziennikarz z wyraźnym naciskiem, nie sposób nie zauważyć, że pana amerykańskie pochodzenie może nieświadomie wpływać na sposób, komo patrzy pan na kwestie społeczne, rodzinne czy religijne. Wiele osób twierdzi, że te spojrzenia są silnie zbieżne z konserwatywnymi ideami obecnymi w amerykańskiej polityce. Papież zachował spokój, jego twarz nie zdradzała emocji, ale ci, którzy znali go głębiej, dostrzegli w jego spojrzeniu subtelne napięcie, jakby wewnętrzne ostrzeżenie, że granica została właśnie przekroczona. Z głębokim spokojem odpowiedział, że jego poglądy nie są odbiciem żadnej partii ani ideologii, lecz wynikają z niezmiennych nauk Jezusa Chrystusa. Mówił o wartości małżeństwa jako sakramentu, ochronie dzieci jako niewinnych i bezbronnych istot oraz o prawie każdego człowieka do życia w zgodzie ze swoją wiarą. Jeśli więc pewne ruchy polityczne w jakimś momencie historii przyjmują te wartości jako własne, to dzieje się tak nie dlatego, że Kościół się do nich zbliża, ale ponieważ one pochodzą z Ewangelii, która była, jest i pozostanie ponadczasowa. Dziennikarz nie odpuszczał, wyczuł szansę na konfrontację. Ton jego głosu nieco się zaostrzył, a pytanie, które zadał, miało wyraźnie prowokacyjny charakter. Krytycy, powiedział, podnoszą zarzut, że Kościół katolicki w Stanach Zjednoczonych stał się zbyt blisko związany z polityką partyjną. Czy nie obawia się wasza świątobliwość, że ten sam duch przeniknie do Watykanu pod pana kierownictwem? W odpowiedzi papież przez chwilę milczał. To milczenie nie było przypadkowe, było głębokie, pełne refleksji. W tym krótkim czasie cała sala wyczuła, że to nie będzie powierzchowna odpowiedź. Gdy wreszcie przemówił, jego słowa niosły w sobie siłę człowieka, który znał smak cierpienia, samotności i nadziei tysięcy ludzi, których spotkał na swojej drodze. Z naciskiem przypomniał, że przez ponad 2 dekady służył w Ameryce Południowej, w peruwiańskich wioskach, gdzie ludzie nie wiedzieli nic o amerykańskich wyborach ani debatach politycznych, ale głęboko odczuwali duchową pustkę i szukali miłości Boga. To tam zrozumiał, że polityka dzieli, ale wiara może łączyć to, co rozdarte.
Jego troską, podkreślił, nie są interesy żadnej frakcji, lecz zbawienie dusz, które często są zapomniane przez świat. Dziennikarz nerwowo przeglądał notatki, jakby szukał kolejnego zaczepnego pytania. I je znalazł. Na zakończenie poruszył temat, który miał na celu uderzyć w serce relacji Watykanu z amerykańskim rządem. Wspomniał o niedawnym spotkaniu papieża z wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych, J.D. Vance'em, pytając, jaką rolę odegrała ta rozmowa i co z niej wynikło. Na to pytanie twarz papieża rozjaśniła się prawdziwym ciepłem. Opowiedział, że wiceprezydent Vance jest człowiekiem o wielkiej sile ducha i życiowym doświadczeniu. Podzielił się historią swojej babci, która była dla niego opoką w czasach największych trudności. Papież dodał, że takie świadectwa pokazują, iż nawet w polityce można odnaleźć ludzkie serce, które zna smak poświęcenia i miłości rodzinnej. Mówił o swojej żonie i dzieciach z taką delikatnością, a zarazem z ogromną siłą uczucia można było wyczuć w jego głosie nie tylko miłość, ale także determinację, by chronić to, co dla niego najcenniejsze. Papież, słuchając tych słów, na chwilę zamilkł, a gdy znów przemówił, jego głos stał się bardziej miękki, pełen wzruszenia. Kiedy mężczyzna opowiada o swojej rodzinie z takim zaangażowaniem jak JD, nie słychać w tym polityki, słychać czystą, bezinteresowną miłość. Santelli pochylił się nieco do przodu, wyczuwając, że rozmowa zbliża się do momentu przełomowego. Czyli został pan poruszony jego historią? Papież spojrzał na niego spokojnie, lecz stanowczo i odpowiedział bez wahania, że to nie opowieść, lecz serce tego człowieka dotknęło go najgłębiej. Wspomniał, że JD poprosił go o modlitwę nie za siebie, ale za wszystkie rodziny w Ameryce, które przeżywają trudności, za dzieci, które są narażone na wpływy niszczące ich niewinność, oraz za matki i ojców, którzy czują się bezsilni wobec współczesnych zagrożeń. Marco dodał cicho, jeśli ktoś prosi cię, abyś modlił się za dzieci, nie pytasz go najpierw, do jakiej partii należy. Po prostu się modlisz. Wtedy Santelli powtórzył jego słowa z nutą podstępu, jakby właśnie odkrył coś istotnego. Czyli podziela pan jego nadzieję dla Ameryki? Zapytał, podkreślając słowo nadzieję, by zasugerować polityczne znaczenie. Papież spoważniał i odpowiedział z mocą. Dzielę z nim łzy, Marco. Łzy prawdziwe, spływające z powodu cierpienia dzieci, które stają dziś w obliczu prawdziwych zagrożeń. To nie ma nic wspólnego z polityką. To jest troska duszpasterska, to pragnienie niesienia pomocy tym, którzy są duchowo zagubieni i zagrożeni.
Dziennikarz wyraźnie się spiał, jego szczęka się napięła, a planowana strategia zaczęła się kruszyć pod wpływem autentycznych emocji papieża. Ale nie zamierzał jeszcze się wycofać. Papież kontynuował z cierpliwością. Tak, dzielę z nim przekonanie, że rodzina jest fundamentem społeczeństwa. Tak, zgadzam się, że dzieci muszą być chronione przed tym, co może je zniszczyć. Ale to nie są stanowiska polityczne. To są obowiązki duszpasterza wobec powierzonych mu dusz. Następnie dodał, że każdy przywódca, niezależnie od przynależności partyjnej, kto szczerze pragnie wzmocnić rodzinę i bronić najbardziej bezbronnych, może liczyć na wsparcie Kościoła w tych konkretnych działaniach. Wówczas oczy Santellego nabrały intensywności. Dziennikarska intuicja podpowiadała mu, że zbliża się do sedna. Wasza świątobliwość, powiedział, przecież musi pan zdawać sobie sprawę, że takie wypowiedzi zostaną odczytane jako polityczny sygnał. Spotyka się pan z konserwatywnymi liderami ze Stanów Zjednoczonych, mówi pan o wartościach rodzinnych. Czy to nie jest wyraz pewnej politycznej sympatii? Papież zachował spokój, lecz jego głos stał się stanowczy, choć pozbawiony agresji. Gdy Chrystus zasiadał do stołu z celnikami, czy popierał ich sposób życia? Gdy rozmawiał z Piłatem, czy akceptował władzę rzymską? Pasterz rozmawia z każdym, kto gotów jest słuchać, zwłaszcza z tymi, którzy sprawują władzę i mogą wpłynąć na losy ludzi powierzonych naszej duchowej opiece. To nie jest polityczne stanowisko, to jest misyjne działanie Kościoła, który nie milknie w obliczu cierpienia. Santelli wyczuł, że papież nie zamierza łatwo ulec presji, więc postanowił zaostrzyć ton. Krytycy twierdzą, wasza świątobliwość, że wykazuje pan naiwność. Mówią, że politycy ze Stanów Zjednoczonych, szczególnie ci z nurtu konserwatywnego, próbują wykorzystać Kościół dla własnych korzyści, kierując się nie wiarą, lecz interesem politycznym. Papież spojrzał mu prosto w oczy, a w jego głosie zabrzmiała cicha, ale stanowcza nuta wyzwania. Powiedz mi, Marco, czego oczekujesz? Żebym zamknął drzwi przed każdym, kto mówi o wartościach chrześcijańskich z autentyczną troską? Czy naprawdę mam osądzać intencje ich serc, zanim w ogóle otworzą usta? W studiu narastało napięcie, atmosfera stawała się ciężka. Dziennikarz postanowił porzucić resztki formalnego szacunku i przejść do ataku. Bądźmy szczerzy, powiedział z wyraźnym zniecierpliwieniem, wasza świątobliwość nie spotkał się jeszcze nawet z prezydentem Trumpem, prawda? A już pojawiają się pogłoski, że takie spotkanie ma nastąpić. Co wasza świątobliwość sądzi o obecnym przywódcy Ameryki?
Papież, przez chwilę milczący, złożył dłonie i spojrzał przed siebie, jakby rozważał każde słowo, które miał zamiar wypowiedzieć. Nie miałem dotąd okazji osobiście porozmawiać z prezydentem Trumpem, przyznał spokojnie. Ale obserwując jego wypowiedzi publiczne, zauważyłem coś istotnego: wyraźne zatroskanie o wolność religijną, deklarację obrony życia nienarodzonych oraz chęć wzmocnienia rodziny jako fundamentu społeczeństwa. To nie są slogany wyborcze, Marco, dodał papież z naciskiem. To są głosy, które wydobywają się z wnętrza narodu. Wołanie o pomoc. Wołanie o sens. Dziennikarz prychnął z niedowierzaniem, jego twarz przybrała wyraz sceptycyzmu. Ale przecież musi być wasza świątobliwość świadomy jego kontrowersyjnych wypowiedzi, podziałów, jakie tworzy, sposobu, w jaki traktuje imigrantów, tematów, na które Kościół często wypowiada się zupełnie inaczej. Twarz papieża stężała, jego ton zyskał nową siłę. Mówisz o sporach i podziałach, Marco. A ja chcę cię zapytać, kiedy ostatnio siedziałeś z matką, która pochowała syna z powodu uzależnienia od narkotyków? Czy kiedykolwiek przytuliłeś ojca, który nie potrafił ochronić swojej rodziny przed przemocą ulicy? Ja widzę przywódcę, który choć ma swoje słabości, przynajmniej dostrzega te dramaty i próbuje na nie odpowiedzieć. Dziennikarz nie odpuszczał, jego głos stawał się coraz głośniejszy. Z całym szacunkiem, wasza świątobliwość, ale brzmi to jak unikanie konkretów. Ludzie oczekują jasnej deklaracji, chcą wiedzieć, jakie stanowisko zajmuje ich duchowy przewodnik wobec tak poważnych kwestii. Oczy papieża stały się lodowate jak stal, a jego głos, choć wciąż spokojny, przeszywał jak miecz. Unikanie? Ja stoję tam, gdzie zawsze stał Chrystus, przy tych, którzy zostali złamani przez życie, odrzuceni przez społeczeństwo i rozdzieleni przez świat, który zgubił moralny kompas. To, co ty nazywasz unikaniem, ja nazywam mądrością pasterską. To, co określasz jako kontrowersję, dla mnie jest współczuciem i odpowiedzią na ludzkie cierpienie. W studiu zapanowała niemal grobowa cisza. Santelli zdał sobie sprawę, że właśnie przekroczył granicę. Spróbował jeszcze raz, tym razem bez żadnych pozorów. Proszę wybaczyć moją szczerość, wasza świątobliwość, ale odnoszę wrażenie, że postanowił pan świadomie pozostać naiwny. Wydaje się, że według ciebie samo prowadzenie rozmowy z osobami publicznymi, które wyznają pewne zasady zgodne z nauką Chrystusa, oznacza uległość wobec nich. Takie myślenie sugeruje, że postrzegasz wiarę nie jako źródło ponadczasowych wartości duchowych, ale jako narzędzie polityczne podporządkowane określonym ideologiom. Pewność siebie dziennikarza zaczęła powoli się rozpadać na oczach widzów. Marco nerwowo poruszył się na krześle, jego twarz pokryła się rumieńcem, gdy dotarło do niego, że jego prowokacja obróciła się przeciwko niemu. Spokojna i stanowcza odpowiedź Ojca Świętego pozbawiła go gruntu pod nogami.
Próbował coś powiedzieć, lecz z trudem sklejał zdania. Papież jednak kontynuował, jego ton pozostał łagodny, ale nie ugięty. Powiedział, że najbardziej niepokojące w pytaniu Marco jest ukryte założenie, iż prowadzenie duszpasterskiego dialogu to dowód politycznego podporządkowania. Kiedy rozmawiam z jakimkolwiek przywódcą, mówił niezależnie od jego poglądów, nie czynię tego jako przedstawiciel żadnej partii. Rozmawiam jako pasterz, którego misją jest prowadzić ludzi ku Ewangelii, ku nadziei i ku prawdzie. Nachylił się lekko do przodu, jego głos przypominał nauczyciela tłumaczącego uczniowi coś fundamentalnego. Kościół nie służy polityce, stwierdził, to polityka, jeśli w ogóle ma sens moralny, powinna odzwierciedlać to, co Kościół głosi od 2000 lat, nienaruszalną godność życia ludzkiego, znaczenie rodziny, konieczność obrony niewinnych. To nie są wartości zarezerwowane dla jednego narodu czy ideologii. To są wartości wypływające z Bożego zamysłu. Marco próbował wtrącić się, ale Ojciec Święty mówił dalej z wyraźną stanowczością. Rozumiem, że dla ludzi patrzących na świat wyłącznie przez pryzmat polityki te rozmowy mogą wydawać się podejrzane, powiedział. Ale może ważniejsze pytanie brzmi, dlaczego rozmowy o ochronie rodzin i o wolności religijnej budzą w tobie taki opór? Publiczność w studiu, dotąd cicho przysłuchująca się wymianie zdań, zaczęła delikatnie reagować, wyczuwając zmianę atmosfery. Przesłuchanie zmieniło się w refleksję nad motywami samego dziennikarza. Papież uśmiechnął się serdecznie, jego ton złagodniał, jakby chciał objęć rozmówcę współczuciem, a nie oskarżeniem. Marco rzekł, mam nadzieję, że rozumiesz, nie jestem tu po to, by cię zawstydzić, ani by zdobywać jakieś polityczne punkty. Moją intencją jest pokazać, jak wygląda prawdziwe przywództwo chrześcijańskie w dzisiejszym świecie. Papież zwrócił się teraz bezpośrednio do widzów. Misja Kościoła przekracza granice polityki, bo godność osoby ludzkiej również je przekracza. Kiedy jakikolwiek przywódca, niezależnie od kraju czy partii, wyraża szczere zatroskanie o dzieci, o rodzinę, o wolność sumienia, wtedy Kościół powinien być gotowy do rozmowy. Nie dlatego, że się podporządkowuje, ale dlatego, że jego rolą jest prowadzić, troszczyć się, być pasterzem. Marco siedział w ciszy, zaskoczony obrotem spraw. Starannie przygotowana konfrontacja zamieniła się w lekcję, której się nie spodziewał. W końcu odezwał się cicho. Wasza świątobliwość, może powinniśmy zakończyć. Oczywiście, odpowiedział papież z uprzejmym uśmiechem. Ale pozwólcie, że zostawię naszych widzów z jedną myślą. Prawdziwa jedność nie rodzi się z unikania trudnych tematów, ani z osądzania serc, zanim usłyszymy ich głos.
Prawdziwa jedność między ludźmi nie rodzi się z walki o władzę ani z dominacji ideologicznej, ale z pragnienia odnalezienia tego, co nas łączy jako istoty stworzone do wyższych celów. Kiedy potrafimy rozpoznać w drugim człowieku odbicie wspólnego człowieczeństwa i zrozumieć, że jesteśmy powołani do służby wobec czegoś większego niż nasze ego, wtedy pojawia się przestrzeń dla pojednania i współpracy. Gdy kamery wciąż rejestrowały każdy ruch i każde słowo, Ojciec Święty zakończył rozmowę prostym, lecz poruszającym błogosławieństwem. Jego głos, spokojny i pełen wewnętrznej siły, rozbrzmiewał z taką samą stanowczością i delikatnością, która towarzyszyła mu przez całe spotkanie. Niech Bóg obdarzy łaską wszystkich, którzy szczerze poszukują prawdy, i niech każdy z nas pamięta, że prawdziwa mądrość rodzi się z pokory. Dziennikarz Marco Santelli, który miał nadzieję zdemaskować papieża jako narzędzie polityczne, sam nieoczekiwanie obnażył coś znacznie głębszego, fundamentalną różnicę między duchowym przewodnictwem a zimną kalkulacją polityczną. Tam, gdzie niektórzy szukają konfliktu, prawdziwi przywódcy duchowi odpowiadają łagodnością, miłością i prawdą. Czasami największe zwycięstwa nie wynikają z siły argumentu czy presji opinii publicznej, ale z łaski, która przemienia serca bez przymusu. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce lub dała ci do myślenia, podziel się swoją refleksją w komentarzach poniżej. Niech Bóg ma was wszystkich w swojej opiece i niech błogosławi każdemu narodowi, który pragnie pokoju, prawdy i sprawiedliwości.